Trafiłaś!
Halo, halo, dzień dobry, witam w ten wtorkowy poranek. Wyruszamy właśnie na siłownię. Ja już jestem po porannej jodze, po prysznicu, więc jestem taka pobudzona mocno. Dzisiaj zaproszę Was do filmiku, w którym pokażę Wam, jak wygląda treningowo, jedzeniowo mój tydzień od wtorku do niedzieli, bo poniedziałek zazwyczaj mam regę, więc w sumie nic ciekawego się wczoraj nie działo. I treningos za mną. Pierwsza część dnia <laughs> odhaczona. To był trening dolnych partii. Bardzo fajnie było, bardzo mi się podobało i było z obciążeniem i z własnym ciężarem. No i teraz śniadanko, popracuję, a w przerwie lunchowej lecę pobiegać, a wieczorem na rower. Tak więc dzisiaj zakładka i trening siłowy. No, mega aktywny dzień. Luźne 60-minutowe wybieganie. Za mną dopiero 12 minut i idzie ciężko. Nogi są bardzo ciężkie. Mimo tego, że gdzieś tam głowa chce lecieć dalej, to staram się jednak nie lecieć szybciej niż 6 minut na kilometr. Tak ma być. Taki też był zamiar dzisiejszego dnia, żeby troszkę pobiegać na zmęczeniu. A dlaczego? Żeby przystosować organizm do wysiłku na zmęczeniu. Przede mną już ostatni trening dzisiejszego dnia. Będzie to jakaś dwugodzinna, dwójpółgodzinna jazda na rowerze. Umówiłam się z Kacprem, więc jadę na miejsce spotkania i o!
Biorę się za picie mojego ulubionego szejka <laughs> proteinowego i biorę się za robienie kolacji. Dzisiaj będzie to curry z tofu. Nic skomplikowanego, jakieś 20-30 minut roboty z gotowaniem, ze wszystkim. No, to gotujemy. W związku, że na Lavaredo Ultra Trail muszę mieć zaświadczenie, że jestem zdrowa, doszłam do wniosku, że to bardzo dobry pretekst do tego, żeby zrobić badanie krwi i umówić się do kardiologa.
Tak, drzwiczki jest zamknięte.
No dobra, 10 km za mną. To jedyny trening na dzisiaj. No cześć, mamy czwartek. Ja właśnie lecę sobie potruchtać w przerwie lunchowej. Od rana totalnie nie miałam na nic czasu. Miałam tyle roboty, że tak naprawdę dopiero teraz jako tako się ogarnęłam. No i w ogóle jakoś tak ostatnimi czasy czuję się tak Robiłam wczoraj badanie krwi. Dzisiaj idę do lekarza wieczorem właśnie dowiedzieć się, co tam, jak tam. Powiem Wam, że w takie dni, w takie całe tygodnie treningowe, które mam takie luzowanie mocne, to w sumie nie ustalam planu. Generalnie na co mam ochotę, ale wszystko w granicach rozsądku, pod kątem raz tętna, samopoczucia i samego kilometrażu. Jeżeli ja w zeszłym tygodniu zrobiłam 100, to ja teraz zrobię maksymalnie 80, ani kilometra więcej.
I may be small, I may look sweet, but baby, I know how to move my feet.
Dzień dobry, dzień dobry. Jest piątek, ja mam dzisiaj wolne, ponieważ w tym tygodniu moja firma zaproponowała czterodniowy tydzień pracy, więc z tego faktu jestem bardzo zadowolona. Przez ostatni czas mam taki totalny spadek mocy, więc staram się nie przeforsowywać. Dzisiaj to miałam w ogóle już taką załamkę, taką energetyczną, a jestem w trasie. Jadę do swojego ziomeczka Szymona w Świętokrzyskie, więc czeka mnie jeszcze 2 godziny 11 minut w trasie. Na taki trochę chillaksowo, spacerowo, biegowy, miał być rowerowy weekend, ale niestety pogoda jest koszmarna. Ja piesiu, ja piesiu, piesiek, piesiek. O Jezus.
Trafiłaś!
Świętokrzyskie i oberwanie chmury.
To jest taka właśnie, no, pędzarka jakby, co nie?
To już są plastry, nie? Miodu.
Tak, to są jakby, nie, to są stare, wiesz?
To są stare?
Tu są, no, tu są wosk po prostu taki, wiesz? I potem ten wosk też odzyskuje.
Okej.
I w wiaderku którymś miała, nie pamiętam w którym.
Ale pięknie pachnie, powiem ci.
Tak.
Wow.
I tu są puste ramki, o. Tu się nakłada coś takiego, o coś takiego. Nie pamiętam, jak się to nazywa.
Ja też nie wiem.
I potem tam właśnie jest miód robiony, są małe pszczoły.
Wow. No jest przepięknie. Jesteśmy w Solcu nad Wisłą.
Znaczy teraz jesteśmy na Kudziu.
Kuziu.
Kudziu.
Kudziu?
Kudzi.
Wojowniku. O, jaki słodziak. Scooby, Scooby.
Tak jest.
Dobra, chyba dwie marchewki wystarczą. No ja nie muszę tego mieć jakoś super miękkiego.
Gotowy?
Tak jest.
Wszystko jest?
Urodziłem się gotowy.
<laughs>
Żeby podjeżdżać na Święty Krzyż.
Pięknie. A ile dzisiaj planujesz?
Co? Nie wiem. Z 8 razy na pewno.
Pięknie. To ile będzie łącznie?
Fajnie byłoby 4000 metrów przewyższenia.
To jest 5 godzin.
No, mi się wydaje, że tyle wystarczy. A nie wiem.
No cóż.
Pół Everestingu.
Powodzenia, Szymon.
Dzięki wielkie. Miłej zabawy.
Trzymaj się. Do zobaczenia za jakieś 4 godziny. Pa, pa.
Pa, pa. Heja.
Pierwszy punkt wycieczki, czyli klasztor Święty Krzyż, Santa Cruz. Szybko leci. W sumie jestem zdziwiona, jak szybko. Minęło no niecałe 12 minut. <laughs> Odkąd wyskoczyłam ze Nowej Słupi. Biegnie mi się super, pomimo tego, że uwaga, mam buty asfaltowe, bo nie wiedziałam, że pojedziemy w Świętokrzyskiej. Myślę sobie, a w końcu sobie od góry odpocznę. No, to nie takie proste. Dawaj, byku! Już niewiele, tylko jakieś 2 kilometry. Leć, leć, leć! Tam w oddali Święty Krzyż. To mamy góry Świętokrzyskie i chyba też pasmo jeleniowskie, ale mogę się mylić. No i wio. Godzinka za mną. Wszystko w porządku, mimo tego, że jest w sumie dość mokro, a wierzcie mi, na białe buty asfaltowe to jest po prostu magiczne przeżycie. Szymon, testuję twojego batonika. Więc będziesz miał werdykt eksperta. Dżemik tutaj czuję. Płateczki. Cynamon. Ryż. Płatki owsiane. No, bardzo dobre. Pycha. No nie wiem, jak to się stało, ale mam ostatnie 4 kilometry. Podbieg na Święty Krzyż. Jakieś 2 kilometry i potem w dół 2 kilometry, więc no wygląda na to, że dało radę. Czemu mnie to nie dziwi?
Czekaj.
Cheers.
Cheers. <laughs>
<laughs>
Cukier, tak.
Tak, tak jest.
Czekaj, nie wiem, czy to jest
Mam na taśmie ciebie w koszuli.
Tak, super.
Dzień dobry.
O, sorry.
I już nie ma.
Ojej. Nie, czekaj, bo ci ucieknie teraz.
Nie no, niech leci, niech leci do ciebie. O, o, o.
Ojejku, Lego.
Tak, to mama mówiła.
Jakie śliskie.
O.
To Zuzia mówiła, że Seba to.
Jakie oczy. Wyjechałam ze Świętokrzyskiego, dojechałam do Warszawy w jednym kawałku, posprzątałam, zjadłam, wyedytowałam nowe wideo, już tak zrobiłam kolejną 1/3, jeszcze została mi 1/3 plus wszystko skleić. I słuchajcie, jest godzina 20, nie, sorry, <laughs> 19:20, no i chyba idę przewietrzyć głowę. Powiem Wam, że to był dość ciężki tydzień, mimo tego, że był w sumie regeneracyjny, to jednak to zmęczenie zeszłego tygodnia mocno weszło. Ponad 70 km w tym tygodniu, bardzo fajna wizyta w Świętokrzyskich Górach <laughs> i w Świętokrzyskim województwie. Widzimy się w kolejnym wideo i będę miała coś dla Was szczególnego. Obiecuję przenieść się z Wami w bardzo ciepły klimat. Trzymajcie się i do następnego.